W dniach od 20 do 22 lutego 2015 roku odbyła się Krajowa Sesja Konfederacji Centrum Ochotników Cierpienia w Głogowie. Wzięli w niej udział członkowie z 10 diecezji, 50 osób. Na tę okazję z Rzymu przyleciał moderator generalny ks. Janusz Malski.
Ale o naszych wiernych, bliskich, na ile ja, który mieszkam w tym bloku, jestem sąsiadem, mam wrażliwość chrześcijańską, żeby odwiedzić chorych, żeby być pomocą. I to nie wypływa tylko z obowiązku takiego, nazwijmy, obywatelskiego, ale wypływa z mojego powołania, służby wobec także innych.
Podczas obrad ksiądz Armando Aufiero, przewodniczący Międzynarodowej Konfederacji CVS, wygłosił konferencje dotyczące zasad i kierunków działania stowarzyszeń skonfederowanych na szczeblu krajowym i międzynarodowym.
Ultimamente sembra che prediliga di più quello che è il fare, l'impegno, piuttosto che l'attenzione e la cura alla vita spirituale.
No i mam wrażenie także, że dzisiaj także we Włoszech więcej zwraca się uwagi na to, na jakąś aktywność, akcyjność, niż na troskę o rozwój życia wewnętrznego osoby.
Cioè il mandato che Gesù ha lasciato ai discepoli: andate, predicate il Vangelo, scacciate i demoni e guarite gli infermi, non sempre viene realizzato completamente.
To, co Pan Jezus przekazał swoim uczniom, aby głosili Ewangelię, aby wypędzali złe duchy, aby uleczali chorych, nie zawsze jest realizowane w pełni.
W sobotę odwiedził nas biskup diecezji zielonogórsko-gorzowskiej, ksiądz biskup Stefan Regmunt, który skierował do nas swoje słowa.
Patrzyliśmy na uroczystość beatyfikacji założyciela Cichych Pracowników Krzyża i popatrzyliśmy tyle wózków, tyle opiekunów, tyle miłości, która się objawiała. Tego się tak nie spotyka na co dzień. To człowiek od razu kruszeje. To człowiek od razu chce się wyspowiadać. To człowiek mówi, jestem marny w stosunku do tych ludzi, którzy niosą ten krzyż i są uśmiechnięci i potrafią w Eucharystii odkryć to niezwykłe spotkanie z Chrystusem.
Który umiera, cierpi. Dlatego też ta wspólnota jest bardzo ważna dla życia Kościoła.
W niedzielę rano po Eucharystii przeprowadzone zostały wybory na koordynatora krajowego CVS w Polsce, jak i całego zarządu. Koordynatorem na okres 6 lat został wybrany pan Zdzisław Waszkiewicz z archidiecezji gdańskiej.